Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami z auta w takiej dłuższej formie pierwszy raz na tym kanale. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Chciałam sobie spróbować jakieś vlogi tutaj wrzucać dla Was, jak ktoś będzie to <laughs> oglądał w takiej dłuższej formie, także zobaczymy, jak to wyjdzie. A bo tutaj mi bezczelnie taksówkarz przerwał, <laughs> bo mi zajechał drogę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest dzisiaj niedziela, jest godzina 12:10. Ja sobie właśnie jadę na trening. Bo mam na 12:30. Z treningu mam jeszcze plan, żeby poodkurzać auto i umyć, bo już wymaga tego, bo już jest taki syf po prostu wszędzie, że to jest koniec. I potem będziemy robić obiad. Będę robić kurczaka po koreańsku, także... Dobra, ja już jestem, moi mili, po treningu, jak widać, bo wyglądam jak... Jedziemy sobie teraz posprzątać szybko auto. Bo muszę je poodkurzać i muszę je umyć, bo już jest takie brudne. Więc let's go. Ja mam już opony do odkurzania. Pięknie, pachnąco, elegancko, ale na myjnię już taką, żeby umyć auto z zewnątrz, to już nie idę, bo są wszystkie zajęte i mi się nie chce czekać. Ostatnio ściągnęli nam całą windę, więc mamy już taką ładną i nie wymienili jeszcze kafelek, bo to jest generalnie stricte nowy blok i nadal są takie popękane od robotników tak naprawdę, nie? Więc cała winda jest taka ładna, niestety podłoga. Robimy tego kurczaka. Tutaj zagotowałam wodę. Mamy ryż. A tu robimy dalszą część. Znaczy dalszą, główną część. To będzie głośno. Teraz robimy sobie panierkę. Generalnie w Thermomixie mi to każą robić, ale nie wiem, chyba zrobię sobie to w misce bezpośrednio. Czyli przesypujemy tutaj rozdrobniony czosnek i imbir. I do tego będzie mąka, skrobia ziemniaczana i przyprawy. Dobra, mamy wymieszane i teraz kroimy sobie piersi z kurczaka albo skrzydełka, ale ja robię piersi z kurczaka.
Nie wiem, koreańską pastę taką. Mały problem, bo ona wygląda tak.
Będzie tak, a nie inaczej. Jeszcze się nie skończyło.
Dobra, ratujemy takim chili.
Nie przyległem do tego, że jesteście dorośli.
Może być też zwykły.
Dałeś robić taki los.
Przypuszczam, że sezamowy da więcej smaku, prawda?
Miło was widzieć.
No i teraz musimy to pogotować. Dobra, trochę się bałagan zrobił, ale sos nam się tam robi. No i teraz musimy usmażyć kurczaka. Niestety na głębokim oleju, ale no cóż. I potem dopiero będziemy to mieszać, ale najpierw musimy to usmażyć.
Tato.
Także dzisiaj trochę taki tłustszy obiad, no ale od jutra znowu catering, także najgorsze są weekendy, żeby to utrzymać.
Sztukmistrz nie zdradza swoich tajemnic. Jeśli jednak zaprosisz nas na kolację. Jutro i
Trzeba teraz sos wymieszać. Trzeba dolać do kurczaków i po prostu wymieszać. O. No i mieszamy te kuraki nasze z tym sosem. No i co? Tak wygląda ten. Nie skomentuję tego. Chciałam powiedzieć, że tak wygląda ten kurczak. Ale teraz muszę posprzątać. Dobra, zdało się jakoś odratować, także tak się prezentuję.
Uprzedź, że muszę zlikwidować
Nie jest zły, ale to trzeba lubić, bo to jest mocne i to zakleja. I mówię, że to jest małe, ale to jakby to.
Ostatniej dzisiejszej testowanej rzeczy jest to kremowy sernik, proszę Państwa.
Jesteśmy w miejscu, nie wiem, stary. Nie, jedliśmy nieraz rzeczy. Wiadomo, wszystkie restauracje Tesla.
Jestem ciekawa, czy mi się zmieści ten plecak w taką... Chciałam go tak złożyć, wcisnąć w taką siatkę. Te frędzelki się schowa elegancko. O, chyba słuchajcie, że położyłam się teraz na chwilę. W sensie leżałam i zamknęłam oczy i zasnęłam na pół godziny. Czy się boję zamykać oczy? Jestem chyba przemęczona. Generalnie to ostatnio zakupiłam sobie w końcu tą skórzawkę taką. Tę zbieraczkę, tak, nie wiem jak to nazwać. Zbieraczkę, skórzawkę. I powiem wam, że no teraz jest brudna, bo to jest już do zmiany. Ale no o wiele lepiej się wyciera kurze, na przykład w takich problematycznych miejscach, nie? Że na przykład, nie wiem, są takie figureczki, to mogę tak sobie je odkurzyć, że tak powiem. No i potem ewentualnie jak coś zostaje, no to wiadomo, trzeba przetrzeć jeszcze szmateczką, nie? Ale no faktycznie jest lepiej.
Tutaj w ogóle, żeby jakikolwiek farsz był. No to tak, widocznie tutaj więcej farszu. Te uszkono.
Miesiąc temu Rafał zamówił suszarkę, która ciągle jest tutaj i nadal jej nie przełożyłam, więc myślę, że to jest idealny czas, żeby ją przełożyć. Jakby ktoś ewentualnie się znalazł, to jest taka suszarka. Nasza stara generalnie ona działa dalej, nie? Bo to nie jest tak, że ona nie działa, tylko już tutaj cała jest zardzewiała i tak dalej, więc... A to jest taka fajna, ona jest taka, o, taka malutka, ale jest mega silna, jeżeli chodzi o sam podmuch, nie? Do tego ma różne końcóweczki. My na razie używamy tylko w sumie tylko tej malutkiej, bo tamte są, nie mam pojęcia szczerze mówiąc do czego, bo każda jest do czegoś innego. Druga jest tam do masowania, do loków. Ja niestety moje włosy się nie kręcą, więc nie używam do loków. No i no, jest coś takiego. Taka końcówka, taka końcówka i taka końcówka. Więc nie wiem, ja mam zawsze wrażenie, że spalą mi się <laughs> włosy, jak tak zrobię. Ale no, o, zmywarka się zrobiła. Vlog będzie taki po prostu ciekawy, poświęcony sprzątaniu i łażeniu i moim bezsensownym gadaniu. <laughs> Nie wiem w sumie, czy takie formy ludzie oglądają, czy nie oglądają. Nie wiem, jest to dla mnie wielka niewiadoma. Ja w sumie jak oglądam, to czasami lubię popatrzeć, jak sobie ktoś tam gdaka pod nosem. Nie wiem, czy ktoś inny też. Zobaczymy. No, nasz króliczek chyba trochę obrażony jest. Trzeba go tutaj chyba zachęcić. Jest! Judyki teraz jest zaaferowana, bo dostała smaczka. Zaaferowana jest księżniczka, tak? Boże, jak mi tu atakujesz.